Pytanie dnia, więc jak wychodzić na imprezy i dobrze się bawić, kiedy nie pijesz i wydaje ci się, że wszyscy inni piją?
Question of the day, so how do you go out to events and have fun when you're not drinking and it seems like everybody else is? So three quick tips that will help you with that, because it's so tough sometimes.
Trzy szybkie wskazówki, które ci w tym pomogą, ponieważ czasami jest to bardzo trudne.
You may have the right motivation, everything can be in order, but if you don't know how to have a good time when drinking, it's easy to slide back into that because you're like, oh, God, but this sucks, right?
Możesz mieć odpowiednią motywację, wszystko może być w porządku, ale jeśli nie wiesz, jak dobrze się bawić bez picia, łatwo jest wrócić do tego, ponieważ myślisz, a to jest do bani, prawda?
I'm standing here in the corner and I'm not talking to anybody. I want to have fun.
Stoję tu w kącie i z nikim nie rozmawiam, chcę się dobrze bawić.
So here's the three tips. The first one is to take the good parts of drinking and emulate them.
Dobra, oto trzy wskazówki.
And what I mean by that is that drinking does do some things for people.
Pierwsza z nich jest wzięcie dobrych stron picia i naśladowanie ich.
We wouldn't do it otherwise, right?
Chcę przez to powiedzieć, że picie robi pewne rzeczy dla ludzi.
It helps us lower our inhibitions. It makes us more likely to introduce ourselves to people.
Nie zrobiliśmy tego inaczej, prawda?
We play stupid, silly games.
Pomaga nam obniżyć nasze zahamowania.
And what I see is when people first stop drinking, they think that they have to stop.
To sprawia, że bardziej lubimy przedstawiać się ludziom, gramy w głupie, głupie gry i widzę, że kiedy ludzie po raz pierwszy przestają pić, myślą, że muszą przestać.
They have to behave proper. They can't participate in games. It's all BS. So if there is a fun drinking game going on, play with water.
Muszą się odpowiednio zachowywać, nie mogą brać udziału w zabawach.
If people give you a hassle about that, just go back to the video about what to say when you're not drinking.
To wszystko jest bzdura. Więc jeśli trwa zabawna gra w picie, baw się z wodą.
It has never been a problem for me. If you are standing there and you see that you're against the wall and people are starting to mingle and the people getting drunk are starting to get more talkative, be the more talkative person first, right?
Jeśli ludzie sprawiają ci z tego powodu kłopot, po prostu wróć do filmu Co powiedzieć, gdy nie pijesz. Nigdy nie było to dla mnie problemem. Jeśli stoisz tam i widzisz, że stoisz pod ścianą i ludzie zaczynają się mieszać, a ludzie upijający się stają się bardziej rozmowni, po prostu zacznij być rozmownym wcześniej.
If you set it up as a challenge to yourself to see, you know what? I'm going to see if I can have more fun, be more outgoing, more friendly than anybody else here, even though I'm not drinking.
Jeśli postawisz sobie wyzwanie, by powiedzieć, wiesz co, zobaczę, czy mogę się lepiej bawić, być bardziej towarzyski, bardziej rozmowny niż ktokolwiek inny tutaj, nawet jeśli nie pije.
That intention will carry over into everything that you do. And you'll find that you have a much better time because one, you're in control, but two, you're still getting a lot of the benefits.
Ta intencja przeniesie się na wszystko, co robisz i przekonasz się, że masz dużo lepszy czas, ponieważ po pierwsze masz kontrolę, ale po drugie nadal czerpiesz z tego wiele korzyści.
Two, change your state through dancing. Now, the funny thing about dancing is that if you ask people whenever they're out, they will tell you that <laughs> they tend to wait until they're very, very drunk before they start dancing, right?
Po drugie zmień swój stan poprzez taniec.
I only dance when I'm drunk.
Zabawne w tańcu jest to, że jeśli zapytasz ludzi, kiedy są poza domem, powiedzą ci, że zamierzają poczekać, aż będą bardzo, bardzo pijani, zanim zaczną tańczyć, prawda?
The funny thing about that is that dancing and drinking, while they might have different requirements, dancing seems to take a lot of courage, drinking doesn't, they have the same effect in a lot of ways.
Będę tańczył, kiedy będę pijany.
When you go out into the dance floor and just for 2 minutes, cut it up, dance like a maniac, your inhibitions get lowered.
Zabawne jest to, że taniec i picie chociaż mogą mieć różne wymagania, taniec wydaje się wymagać dużo odwagi, picie nie.
You feel much more comfortable.
Mają ten sam efekt na wiele sposobów.
You feel more expressive in your body.
Kiedy wychodzisz na parkiet i tylko na 2 minuty tniesz to, tańczysz jak maniak, twoje zahamowania spadają.
You're more likely to touch people. So what I highly, highly recommend is that rather than just staying locked up like this, completely inexpressive, go to the middle of the dance floor.
Czujesz się bardziej komfortowo, czujesz się bardziej wyrazisty w swoim ciele.
If there's not a dance floor, sort of bob around.
Bardziej prawdopodobne jest, że będziesz dotykać ludzi, więc to, co bardzo, bardzo polecam, to zamiast pozostawiania tak zamkniętym, no wiesz, zupełnie bez wyrazu, iść na środek parkietu.
Find a spot where you feel comfortable. That could be being seen by lots of people. It might be being seen by nobody in the very center. But for 2 minutes, take your friends, get a circle, and set up like a dance party goof off challenge thing, right?
Jeśli nie ma parkietu tanecznego, powinieneś poskakać.
Where you just mess around and everybody jumps in the middle and does a ridiculous move and stay there for 2 minutes while dancing a ton, not just bobbing back and forth, but getting your elbows off to the sides, moving your hands.
Znajdź miejsce, w którym czujesz się komfortowo, to może zobaczyć wiele osób, może być przez nikogo niewidzialne, ale na 2 minuty weź swoich przyjaciół, zbierz krąg i ustaw się na imprezie tanecznej, w której po prostu się wygłupiasz, a wszyscy wskakują na środek i wykonują absurdalny ruch.
What you will find, and Amy Cuddy, a scientist at Harvard, did a study on this, is that when you move your body and you put it into what they call a power pose, that's standing confident.
I pozostają tam przez 2 minuty, tańcząc tonę. To nie tylko kołysanie się w przód i w tył, ale także odrywanie łokci od boków, poruszanie rękami.
But when you move your body in a fun pose and you're smiling and laughing and doing the limbo and goofing around, your brain actually will send those sorts of signals that you would get from drinking, which is to be less inhibited, to not care as much what other people think.
Odkryłem, a Amy Cuddy, naukowiec Harvardu, przeprowadziła na ten temat badania, że kiedy poruszasz ciałem i przybierasz pozycję, które nazywają pozycja siły, to jest pewną siebie postawą stojącą.
And after only 2 minutes, you will start to feel differently than you did when you walked onto that dance floor.
Kiedy poruszasz ciałem w zabawnej pozie, uśmiechasz się, śmiejesz, robisz otchłań i wygłupiasz się, twój mózg faktycznie wysyła tego rodzaju sygnały, które otrzymujesz od picia, które ma być mniej zahamowane, aby nie przejmować się tym, co myślą inni ludzie.
It is awesome. It carries over for a long, long time, and sometimes through the duration of a day, event, or night, or wherever you're at. So make sure that you get into your body and you get expressive, man. When you stand against the wall, you sabotage yourself.
I już po 2 minutach ty zaczniesz czuć się inaczej niż wtedy, gdy wszedłeś na ten parkiet.
And the third thing that it might feel a little bit counterintuitive, It's to stop going to events that suck, right?
To jest wspaniałe. Trzymać się przez długi, długi czas, a czasami przez cały dzień, wydarzenie lub noc, lub gdziekolwiek jesteś.
Don't go to events where the entire point of it is to get drunk, and there's no way to have fun there unless you're drinking.
Więc upewnij się, że dostałeś się do swojego ciała, stajesz się ekspresyjny, człowieku.
And there are bars like this. There are some even sporting events that are like this, where nobody cares about the game.
Kiedy stoisz pod ścianą, sabotujesz siebie.
The entire purpose is just to drink.
A po trzecie, robienie tego może wydawać się trochę przygnębiające, ale po prostu przestań chodzić na imprezy, które są do niczego, ok?
If people invite you to those, you can still go, but what I would recommend is a counteroffer. To say, hey man, I can't make it today, but I was looking at paintball next weekend.
Nie chodź na imprezy, na których chodzi tylko o to, żeby się upić, a tam nie ma sposobu, żeby się dobrze bawić, chyba że pijesz, a są takie bary.
Do you want to come? Or say, hey man, I can't make it to that, but I'm getting the group together to do dinner at my place on Thursday.
Są nawet takie imprezy sportowe, na których nikt nie dba o grę.
Are you in? And when you start to get more creative like that, well, guess what?
Cała zabawa polega na tym, żeby się napić.
You're doing fun events that people are going to enjoy way more because you don't have to be sloshed to do it.
Jeśli ludzie cię na to zapraszają, nadal możesz iść, ale poleciłbym kontrofertę.
But secondly, you shift from the spoke of any sort of social environment where you're being invited and you're just one person of many, to you become the hub.
Mówiąc, hej stary, nie dam rady dzisiaj, ale oglądałem paintball w następny weekend. Idziesz ze mną? Lub powiedz, hej stary, nie dam rady, ale zbieram grupę na obiad u mnie w czwartek.
You're the person setting up the fun events because you're the only one that truly cares that the event itself is killer and that it's not just helped along by everybody being drunk and not knowing what is going on.
Wchodzisz? A kiedy zaczniesz być bardziej kreatywny w ten sposób, zgadnij co? Robisz zabawne wydarzenia, na których ludzie będą się cieszyć o wiele bardziej, ponieważ nie muszą być nawaleni, aby się bawić.
So really, stop going to events that are no fun at all. If you don't like dance clubs, I happen to, don't go to those.
Ale po drugie, przenosisz się z dowolnego środowiska społecznego, do którego jesteś zapraszany.
Invite your friends, invite people to something else that is fun.
Jesteś jednym z wielu, który może stać w centrum.
And just some ideas: paintball, laser tag, bowling, anything that has an event and has something to do there, right?
W innym przypadku jesteś osobą, która organizuje zabawne wydarzenia, ponieważ jesteś jedyną osobą, której naprawdę zależy na tym, aby wydarzenie samo w sobie było zabójcze, a nie pomaga w tym tylko to, że wszyscy są pijani i nie wiedzą, co się dzieje.
There is an activity. That is going to be way more fun. So hopefully that helps you to have more fun when you're out. If you want more videos like this, I think this is it for the drinking series, but if there's more questions, go ahead, ask me.
Więc naprawdę przestań chodzić na imprezy, które wcale nie są zabawne.
I've been doing this for a long time, happy to help. Write those in the comments, subscribe to get more for the channel, breakdowns on everything, and I will see you in the next video.
Jeśli nie lubisz klubów tanecznych, zdarza mi się, nie chodź do nich. Zaproś znajomych, zaproś ludzi na coś innego, co jest zabawne. I tylko kilka pomysłów. Paintball, laser tag, kręgle, wszystko, co ma wydarzenie i ma coś tam do zrobienia, prawda? No, trochę się zagadałem, bo mi aż filmik się skończył. Charlie mówi zbyt szybko. Subskrybuj Charliego, subskrybuj mnie. Tyle na dziś. Hej!